Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem.
Że?
Uuu! Boże, XX!
Mega dobra.
XX399X.
Jakoś wszystko?
5 złotych.
1.
Ej, jakby to
Ja pierdzielę!
Jakby to szampan pierwszym to.
Co ty, podróżnik, zrobiłeś?
Co zrobił?
Podróżnik iti. 20 złotych.
Podróżnik 20 zł.
Co? Nie mów. Co ci coś przesłał?
XX399X. 20 złotych. Kurde, więcej nie dam, bo będę jadł piasek przez miesiąc, uśmiechnięta buźka.
Przesłał ci coś ktoś?
Ty... Nie, no.
Nie żartuj sobie. Nie żartuj sobie. Nawet nie raz mi się.
Podróżnik iti. 25 złotych. To jedz piasek, łosiu, uśmiechnięta twarz w okularach.
Trzy.
3, 5, no nie, no X, X, no.
Nie, nie żartuj sobie.
XX399X.
Weź nawet nie, nie, nie.
5 złotych. Cóż, raz się wygrywa, raz przegrywa, dobranoc, uśmiechnięta buźka.
X, X.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.